Witajcie, moi drodzy, kolejny odcineczek serii Kupuję kryptowaluty, tym razem pierwszy w wakacje, pierwszy wakacyjny. Ja tak naprawdę sam jeszcze nie wiem, co Wam pokażę, co kupię, ponieważ zwykle to robię przed nagraniem tego wstępu, natomiast teraz jeszcze tego nie zrobiłem, zrobimy to za chwilę. Natomiast musicie wiedzieć, że przez wakacje te odcinki mogą się pojawiać w różnych terminach, niekoniecznie zawsze o tych samych porach miesiąca, w których były zawsze, natomiast zawsze one się będą co miesiąc pojawiały, każda moja seria. Dlatego zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału, yy, poczekania do końca, ponieważ tam będzie zestawienie całego naszego portfela. No i druga część, gdzie pokażę Ci, co kupię, bo sam o tym jeszcze nie zdecydowałem. Zapraszam.
Zaczniemy sobie od sponsorowanego fragmentu, sponsorowanego materiału od tokena dziewięćdziesiąt dziewięć Bitcoins. Jest to stronka, która tutaj ma w zasadzie działać jako taki portal informacyjny o Bitcoinie. On bardzo, i kryptowalutach oczywiście, już trwa, działa ta domena dziewięćdziesiąt dziewięć bitcoins kropka com bardzo dużo. Oczywiście link do presale'u masz w opisie. Ja nie inwestuję w ten projekt, ja jedynie go Wam pokażę, chociaż nigdy nie wiadomo, czy nie zainwestuję. Przedsprzedaż już działa, trzy dni jeszcze czasu, bo tutaj się zmienia jakby ten, ta sumaryczna wartość tego, ile jest pieniążków zainwestowanych tokenów U S D T w ten projekt. Można kupić za E T H U S D T albo kartą, podłączyć portfel, oczywiście polecam MetaMaska lub za pomocą B N B sobie kupić. Są różne opcje. Przejdziemy sobie szybciutko przez ich stronę. Jest to troszkę inny projekt niż te, które ostatnio pokazywałem w oparciu o memy, chociaż to jest jedna marka, jeden brand. Tutaj jest bardzo duża społeczność tego portalu, dużo subskrybentów, mają kursy kryptowalutowe, no i też jakby materiały, nie wiem, czy sponsorowane czy nie, o tokenie dziewięćdziesiąt dziewięć Bitcoin były już tutaj w różnych stronach, takich jak, na różnych stronach, takich jak Cointelegraph na przykład, czy Crypto News, czy na przykład News B T C i tak dalej. Zarabiaj w trakcie nauki za pomocą tokena, czyli to jest to jakaś platforma, która działa, mm, od dziewięćdziesiątego szóstego nie może działać, to znaczy w dziewięćdziesiątym szóstym jeszcze nie było Bitcoina, ale była jakaś firma MinePoints, która tutaj jest powiązana, jeżeli chodzi o sprawy związane z dziewięćdziesiąt dziewięć Bitcoins. To jest kryptowaluta, która jest tu play to earn, move to earn i tak dalej, czyli to nie jest typowy mem. Jest oparta o B R C dwadzieścia. Można tutaj powiedzieć, od dwa trzynaście istnieje ten portal jako źródło wiedzy na temat kryptowalut. Teraz stworzyli tokena B R C dwadzieścia, synchronizujący platformy Play, Learn to Earn. Co otrzymujemy na platformie, no to tutaj sobie możesz wygooglować, wyczytać, doczytać i tak dalej. Natomiast tutaj widać, że troszeczkę inny projekt niż te, które do tej pory pokazywałem. Przedsprzedaż, jeśli chodzi o tokenomię, to dziesięć procent, staking czternaście procent, fundusze na projekt dwadzieścia siedem i pół procent, nagrody dla społeczności, czyli staking siedemnaście procent, można ją też stakeować, na liquidity osiem procent i marketing dwadzieścia trzy procent. Mapa drogowa rozpisana na cały dwa dwudziesty czwarty i na dwa i na po dwudziestym czwartym rokiem. Możemy dołączyć, mają też swojego airdropa, gdzie ktoś, jeżeli nie chce, to nie musi kupować, może sobie tutaj, mm, aha, tutaj mam zablokowane cookies, Czy mi się to pojawi? Ok. Może to być, można sobie postować na Twitterze, Telegramie, Discordzie, YouTube, Facebook, wszystkich social mediach i dostawać za darmo też te tokeny, nie trzeba zero-jedynkowo kupować. Tutaj jeszcze dodatkowe informacje oczywiście i takie rzeczy typu informacyjne o projekcie, jak wziąć udział w przedsprzedaży pokazałem, dlaczego dziewięćdziesiąt dziewięć Bitcoin wprowadziło nowy token, jakiego trzeba portfela, jest na sieci Ethereum, czyli najlepiej MetaMask, co będzie dodawane i tak dalej, i tak dalej. To jeszcze nie wszystko jest przetłumaczone do końca. No, stronka wygląda spoko. Ja polecam zapoznać się, link masz w opisie. Zaczniemy sobie od zasad serii. Krypto kupujemy z linków, polecam kupować z linków w opisie, tam zawsze jakieś zniżki na Binance giełda kropka com i na Bitly giełda podłoga Zonda. Portfolio na CoinTrackingu, poczekaj do końca materiału, to dowiesz się, jak jesteśmy plus minus całościowo w projekcie. Kupujemy metodą D C A raz w miesiącu, pomimo mm, wakacji ja będę sobie kupował, będę to pokazywał. Staramy się kupować na dołkach, akurat teraz takie dołki były. Kupujemy stabilne kryptowaluty, kryptowaluty przelewam na zewnętrzny portfel. Q and A w komentarzu, więc jak masz jakieś pytania, to zostaw. I zapraszam Cię także do pozostałych serii kanału mojego, czyli kupuję akcje na przykład i na przykład do podobnej serii Krypto Ruletka. W tym miesiącu mamy już wydane dziesięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt sześć złotych. Kupiliśmy sobie dwudziestego siódmego czerwca tego roku Fetch A I. Fetch A I po jeden pięćdziesiąt osiem. Ja nagrywam dzień później i już widzę, że troszeczkę spadło. Za czterysta osiem złotych kupiliśmy prawie sześćdziesiąt cztery takie tokeny. Jest to coin ciekawy, on już ma kilka lat, natomiast hype na niego dopiero był kilka miesięcy temu. I tutaj ważna rzecz, ten token jest dość ciekawy, jest w oparciu o niszę A I, czyli bardzo taką, taką, która nas interesuje. Względem roku, no tak to wygląda. Zdecydowanie było lepiej kupić go rok temu, no ale ja myślę, że jeszcze wzrosty będą przed nami. Co ciekawe właśnie, mm, warto zobaczyć właśnie te spadkowe tutaj, które mamy, mm, linie. Można je tak by tu było rozrysować i co może skalować nam, e, sytuację, że w przyszłości będą jeszcze wybicia na tym coinie. Jeśli chodzi o infrastrukturę i analizę techniczną. My mówimy o, ja staram się mówić o fundamentalnej głównie. All time low to było osiem tysięcznych centa cztery lata temu, all time high trzy miesiące temu trzy czterdzieści siedem, już spadło mi pięćdziesiąt osiem procent, więc dlatego też fajnie było tutaj przeze mnie zainwestować. Sprawdzimy sobie teraz i dopiszemy sobie mm, manualnie na CoinTrackingu tą transakcję. Kupiliśmy sobie, to było wczoraj, ja kupiłem dokładnie sześćdziesiąt trzy i dziewięć tego tokenu za P L N i dokładnie to było czterysta osiem osiemdziesiąt siedem. Ok, na giełdzie Binance to było kupowane tym razem. Dodajemy naszą transakcję. Ok, robimy sobie teraz dashboard, rekalkulacja i podam Wam całe zestawienie, jak to wygląda. Aktualnie mamy w krypto na tym portfelu siedemnaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt pięć złotych, dziesięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt pięć zainwestowane, zgadza się, sześć tysięcy, prawie siedem tysięcy na plusie, dwadzieścia dziewięć trade'ów, robimy to ponad siedemset siedemdziesiąt już dni i zobaczmy, jakie mamy coiny. Yy, można powiedzieć, że ze względu na ilość tych coinów, to sobie zobaczmy, yy, tutaj będzie tak, Bitcoina mamy najwięcej, jesteśmy na plusie, Ethereum, Solana, Linki i tutaj zaczynają się minusy na tokenach, coinach takich jak A D A, Arbitrum, Matic, Algorand, na F E D od wczoraj minus osiem procent, minus dwanaście procent Injective, T I A, Atom, Polkadot ładny plus, tylko go nie mamy dużo, X R P minus dwadzieścia. Jakby tak liczyć, mamy cztery, pięć coinów na plusie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć coinów na minusie. Jeżeli szybko liczymy, no i tak jesteśmy sumarycznie na sześćdziesiąt cztery procent na plusie, bardzo ładnie. Gdybyśmy mieli samego Bitcoina, bylibyśmy na plusie większym, gdybyśmy mieli same Ethereum, bylibyśmy na plusie większym. No, ja będę nagrywał teraz na Instagrama, mojego link znajdziesz w opisie, sytuację wakacyjną na temat krypto, co uważam i co będzie się działo. Na Reelsa takiego szybciutkiego sobie wrzucę, więc też polecam tam być. Zaglądaj do linku w opisie i na inne moje social media. I co? My widzimy się w kolejnym wakacyjnym filmie. Ja polecam Ci odpocząć, troszeczkę złapać oddechu, urlopu i subskrybować ten kanał, aby być na bieżąco z kryptowalutami i nie tylko.